Widzowie, kolejny odcinek i kolejne cztery legendarne stardropy. Tak z niczego po prostu twórcy dali, dali nam za free legendarny stardrop do sklepu, więc jakby... Hmm. Same odcinki mi się robią, bo są po prostu legendarne stardropy. Dostaję. Oprócz tego mamy osiemdziesiąt osiem kredytów. Czy jest to dużo, czy jest to fajne? No nie jest zbyt fajne, bo idzie to nam oczywiście na księżycową sławę, no ale trudno jakby i tak zawsze to jest coś i zaraz będę miał inną. Dobra widzowie, zacznijmy od mojego głównego konta. Wydaje mi się, że tak wolicie, jak po prostu zaczynamy od lepszych kont i <laughs> zobaczymy, co nam wpadnie. Uwaga, uwaga! Mogło być gorzej? Serio? Mogło być gorzej, nie. Widzowie, no wypadło nam największy, no po prostu nie, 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 nie. Usuńcie te kredyty, bo ja nie mogę. No co ja mam powiedzieć? No gra mnie troluje, no. Zawsze kredyt tylko. A jestem na moim koncie od zera do milionera, na którym tak dawno nic nie nagrywałam, ani nic, nie wiem ile temu ostatnio był z tego odcinek. Ogólnie raczej nie będę z tego, z tego konta odcinków nagrywał, tylko po prostu będę takie o, nie? Te kredyty akurat się przydadzą, nie? Ale otwórzmy sobie legendarnego stardropa. Dawaj postać, to było za dobre, nie? Nie ma bata. Skin do low, no to całkiem spoko. L- nie no! Ej, ja zapominam, że wiecie, na głównym koncie to był skin do low i jakby ja myślę, że tu mam low, nie? Ale super, mamy widzowie low, naprawdę, nie, to się czyta chyba Lu, ale dobra. Bardzo lubię tę postać i wydaje mi się, że naprawdę super drop, tak dla odmiany, ogólnie free rzecz też mega fajna, bo sześćdziesiąt po dwa jeszcze normalnie najlepsze rzecz grania, totalnie, razem z Hankiem to są dwie najlepsze rzeczy, moim zdaniem, no ale... Musicie pisać w komentarzu, jakie chcecie kolejne odcinki, bo ja tak wiecie, jak jest jakiś legendarny star to sobie takie luźne odcinki jak teraz nagram, ale już tego... Wydaje mi się, że może wam się nudzić moje wieczne takie same reakcje na te stardropy i... Nie wiem, czy nie chcecie na przykład, nie wiem, jakiś turniej, już coś, coś ciekawszego, nie? Albo to wam się podoba i wolicie takie coś, nie wiem. Ale dobra, jesteśmy na moim koncie um, Primo King chyba? Chyba tak, dobra. Jesteśmy na moim koncie El Primo King i... W ogóle ja tu nie mam Miko. Te konto jest takie fresh normalnie, nie? Fresh konto. Takie nowiuteńkie. Widzowie, co nam wypadnie? Uuu, ej, nie wiem, to jest super. Jak jakby konto El Primo King staje rzeczy do El Primo. Moim zdaniem jest to super. I widzowie, to jest drugi dzień daily oficjalnie. Choć już naprawdę miałem nie nagrać tego filmu, to to jest drugi dzień, dzień, Jezu, drugi dzień day, drugi dzień daily. Widzowie, niestety nie nagrało mi się, jak otwieram stardropa z drugiego konta, a więc będziecie mieli trzy stardropy i pewnie w tytule też macie, że otwieram trzy legendarne stardropy. Odcinek na razie trwa trzy minutki, a więc wypadałoby zrobić tak, żeby trwał troszeczkę dłużej, bo wy lubicie dłuższe odcinki. A więc jeszcze widzowie sobie poodbieramy z kolejnego dnia yy, właśnie nagrody, a mianowicie osiemset osiemdziesiąt osiem blingu. Też będzie fajny odcinek z kupowania skina na drugim koncie, to że będzie naprawdę fajne, a na głównym mam na razie tylko trzy tysiące blingu, ale dobra.
Nie no, widzowie, ja tu zaraz limit. Limit na drugie konto robimy. Limit na drugie konto, jak będziemy mieli limit, to pewna osoba mi będzie wybierała tutaj, jakiego skina mam kupić, nie? Do limitu mi brakuje trzysta blingu. No, <laughs> nie no, super. Naprawdę. Robimy limit. Najlepszy skin w grze to jest właśnie ten, widzowie, zobaczcie. Tak jakbyście nie wiedzieli, to tylko wam tak przypominam, że to jest najlepszy skin w grze. Ale nie wiem, czy może już teraz bym coś kupił, na przykład tego, jakieś skinka do El Primo. Nie wiem, dobra, ten jest mega, ale go się tylko da za gemy. Na przykład ten mi się podoba. El, El Rey Primo. Albo ten taki dragon różowy. Albo zielony, choć moim zdaniem jest ładniejszy różowy, a dużo osób na przykład myśli, że zielony jest ładniejszy. Czy tam jakby spoko, mi się bardziej podoba jakby różowy, nie? Dużo osób, dużo osób woli po prostu zielonego, a ja wolę różowego i to jest takie, jestem <laughs> specjalny. Ale jutro będziemy otwierać tak dużo stardropów, że to jest powalone, bo osiem stardropów na każdym koncie, co nie wiem, ile będzie w sumie stardropów. trzydzieści dwa stardropy, a więc widzowie, wyczekujcie jutrzejszego filmu, bo na jutrzejszym filmie sobie otworzymy trzydzieści dwa stardropy, naprawdę będzie ciekawie. I możecie też napisać w komentarzu, czy wolicie filmy z takiego typu, z openingów, jakieś, nie wiem, kontentowe czy coś. Czy wolicie na przykład filmy z teorii, jakichś newsów, cokolwiek, bo ja mogę nagrać co chcecie, a ja akurat mam taki ten content do zrobienia i no, i tyle. I w ogóle Clasha będę nagrywał za niedługo, bo nie, nie nagrywałam już ponad miesiąc, a więc wypadało po prostu nagrać, bo miałam raz na miesiąc nagrać Clasha, a nie nagrywam prawie w ogóle, a więc jakby wypadałoby nagrać Clasha, no ale to zobaczymy, czy nagram, czy nie, ale fajnie było, tam jest w ogóle jakiś event chyba teraz na Nowy Rok, czy coś, a więc też wypadałoby tego Clasha nagrać. I to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Widzowie, jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie o lajku, subie, no i coś następnego.